Radom doczekał się otwartego miejsca przystosowanego do uprawiania sportów akrobatycznych.
O, dzień dobry.
Motion Lab to nowa sala, na której mam przyjemność poprowadzić warsztaty akrobatyczne. Zaczynamy! Tematem pierwszej grupy było salto w przód. Rozłożyłem ten element na części pierwsze i krok po kroku uczestnicy przechodzili przez wszystkie szczeble. Na samym końcu paru osobom udało się wykonać tą ewolucję. Tematem drugiej grupy było salto w tył w pozycji prostej. Tutaj również rozłożyłem element na części pierwsze. Szczególną uwagę zwróciłem na pracę bioder oraz trzymania głowy w pozycji wyjściowej, co jest problemem powszechnym.
Tada! Trzymamy pozycję. Jak zaczynamy rozumieć salto proste, to w ogóle życie staje się proste.
Uczestnicy zaczęli rozumieć, o co w tym chodzi, oraz poprawnie wykonywać ten element. Było konkretnie, sympatycznie, a ja serdecznie polecam to miejsce.